Jacek, zostań z nami. Daj spokój, ja wiem, że ta gospodarka ciężka, ale...
Daj spokój, strajki są. Ja nie wiem, tylko zostało, patrzcie jaki poziom wody. Popatrz, pokaż na filmda.
Z, z nygusami przez świat.
No co? Może powiemy, w jakim miejscu my w ogóle miejscu mamy. W miejscu, w którym dużo się działo, ale mnie tu nigdy nie było.
To jest... Tak, Radzio nigdy...
Bo, ale to nie było tak, bo ja już się bardzo dobrze z wami zadawałem.
No tak.
Ale kurwa, jakoś tak wyszło, że nigdy mi nie było dane tu być. No i jedziemy z małym na pole. O, fendem pokaż.
Stoi.
Sprawdzić, co tam się dzieje, czy wiatr nie wieje, kij się czasem nie chwieje, czy jakieś takie rzeczy. Czy mokro, czy nie mokro, czy na glinie pójdzie, czy nie pójdzie. Po sąsiadach polach jedziemy na nasze z dobrymi nadziejami.
Czekaj. Patrzcie. Nawet śladu nimo, także... Może, może nóż widelec w czwartek się pojedzie akurat, nie? Waldek.
Pojedziemy.
Waldek, zostań.
Kurwa,
Daj spokój, z tą gospodarka jakoś pójdzie.
ale jak tu było głęboko? Tu zaraz jest spad?
Tu zaraz jest spad, gdzie ten, gdzie wodospad leci w dół.
Kurwa, rozbieg by się tu by wyskoczył, człowieku, poszedł jak zły.
No, tak, no. Razem z gospodarką byś poszedł.
A nie, to nie.
<laughs> No, ale to...
To nie. Po... Oj, ciągnie od tej wody, człowieku.
Ale tam zimno, nie?
Pokazuj tu na mnie, bo ty nie umiesz chyba ważyć.
A, ale... Powiem ci szczerze, jak się tutaj tak przyjechało, fajne wspomnienia wróciły, nie?
A w ogóle jaki to filmik jest, co my YouTubie? Co my jedziemy robić jeszcze raz?
Nygusy przez świat chyba.
Nygusi przez świat traktorem.
No, idziemy. Idziemy. Fajnie było przyjechać tu, powspominać.
Patrz, i glina. Kurwa, niby w polu mokro, a my idziemy. But się nie chce wbić.
No, a nie jak na Jeszkowicach, nie?
Tam tutaj, jak wszedłem tam wczoraj, to jak na poprzeczce poczułem wodę, to stwierdziłem, że nie.
<laughs>
Nie idę dalej.
Daj to spokój. Patrzcie, jaka bestia.
Tam zaś na kurnikach było lepiej trochę, ale tam zaś z przodu jest lepiej, ale z tyłu jest.
No ale Hugo mówi właśnie, że kurniki są zdradliwe, bo z przodu jest dobrze, a tam w dole jest kurwa bagno.
Mhm.
Patrzcie, jeszcze jakieś, jakieś narkotyki różowe jeszcze będzie pił.
Tam Hugo kiedyś usiadł. Tak, to jest y, tego. Mm. Nie mogę wam powiedzieć.
<laughs> Patrzcie, jak stoi bardzo ładnie. Pięknie przez świat.
Oczywiście wyzywają nas, że my chamy, wieśnioki, prostoki.
Ale nie, dzisiaj...
Ale popatrz, ale śmieci nie wyrzucę.
Ale dzisiaj, nie, dzisiaj zrobimy grzeczny, ładny odcinek.
Tak. Ja tylko chyba raz powiedziałem, yy...
To można za, za <laughs> to można za, za wypikać jeszcze.
kurde. Tak, dobra, jedziemy dalej.
Cypis, Kaczmir, Kamień, ze mną króluje, ale teraz Cypis nadlatuje.
No jesteśmy na polu.
O kurde, co z tym hopem?
O kurwa, tutaj są te spady takie.
No i już nie będzie family friendly content.
No troszeczkę, no.
I co? I no patrzymy, no mokro, tutaj glina. Lepić się do kół będzie na pewno, to jest pewne. Tutaj, no.
Gdzie tu się... Tutaj o jest.
To wymokło, to jest mijak, tamten no. I kurwa po ścieżce, bo później będę w chuja lał R S M.
A to jest... A gdzie ty tu masz ścieżkę, to ci zacząć?
Tu. Tu.
Dobra, no.
Bo tu się nakładało, to tak jest.
No ja wiem, no, jak jest pole nierówne, to tak... Inaczej jak jedziesz z lancą, bo wtedy sam widzisz też, co się dzieje, nie?
No tak. To i tak powoli. Dobra, tam wymokło też, kurwa.
Tu dużo powymakało, no ale co zrobisz?
Tutaj też, bo tu było posiane to. To.
No tak, no to było posiane. To widać od razu, gdzie jest posiane, a gdzie nie. Ty w ogóle zdawałeś relację z tego, jak jest posiane, czy nie?
Co?
Zdawałeś relację z tego, jak jest posiane?
No dobra, już nie przesadzajmy, że jest taka tragedia. Gdzie nie, gdzie mi się, ale to też nie przez, to przez to, że kurde ja te znaczniki. Już teraz wiem, że nie siać na znacznikach, bo on albo zrobi uszczelniacz na siłowniku.
Dobra, tu możemy pojechać jak chcemy.
Jedź!
Ty, ale tu będzie rodeo z tym pryskaniem, ci powiem.
Poszedł.
Ale dobrze, bo będą ścieżki wyjeżdżone. Zobaczymy, co się tutaj dzieje. No i tutaj ja dam radę fentem cię wyciągnąć, tak? A nie jak na tych piachach.
No tak, bo tutaj jest twardo i tu pójdziemy.
Tak, tu.
Nie, ale tutaj normalnie, człowieku. Nie będziemy loć dużo.
Patrz, widzisz, czasami widać, że jest ścieżka, nie? Znaczy jej nie ma, ale... Ee, po tym.
Tak, widać, widać, widać.
A, a czasami koniec, nie ma i...
W tym roku żółty trochę ten jęczmień. Ale dobra, może nie będzie tak źle, może dostanie R S M-u i się odbije trochę kolorem.
Na pewno, co ty? Chłopaki przyjechali sobie przez wodę pojeździć. Boże, drogi, mycia mnie czeka. Hmm, hmm, hmm. Trzeba było Trzeba było jesioka zapinać.
No, chciał jechać w pole?
Dobrze, że mamy w razie w transport załatwiony na rancho. O.
Kurde, musimy sobie taki stojak kupić do miniaturek. Ja bym stanął na tego i byś zapierdzielał błoto, wyskakuje i do miniaturki tak. Kurde, ale to by było, nie?
O.
Człowiek!
To powoli to wiesz, to się firma rozrasta, nie?
Co? Tak, zaraz zobaczycie. Już niedługo ja planuję, Mały już wie.
No.
Tylko powiedz, w jakiej skali roz... Boom! Duży boom będzie.
Tak o, ten! Skali brakuje, bo dach jest za niski.
Bo jak to wyjdzie, ale dobra, tu nie będziemy wam mówić co.
Nie gadaj za dużo, żeby nie, nie, nie zapeszyć.
Tak.
Zobaczymy, jak się uda, to się uda.
A jak się nie uda, to zawsze są dwa uda.
O tak. A i tak się uda.
I tak się uda.
<laughs>
Tu poryły jakieś dziki czy inne skurczybyki. Ty, a tu jeszcze rok temu, nie, dwa lata temu, to taki ugór był.
Tam o. No tak.
A to ktoś wziął.
A było brać miedzy by się przeorało. Tu rowu nie ma.
Tu lekki rów jest niby.
Lekki. No to już by go nie było.
Jakbym Terlandem wpadł, tylko to...
Oj! Boże kochany. Talerzówką by przysypał później.
Tak, i nie było śladu.
Mały, czekaj, zrobimy ładną miniaturkę tu. I wjedź tam na tego, tego.
No, ten...
No. A jak? No, woda tutaj obok stoi, a w polu o, twardo. Noga mi się podwija. No tutaj już łapie trochę. No i co? I tutaj troszkę sytuacja robi się skomplikowana, bo tu opryskiwacz mi może siąść. Ale nie, w ścieżce będzie twardo. Zobaczcie, kurwa mać. Już mi się buty obkleją tą gliną. Ajajajaj. Ale tu już będzie sucho. Już idziemy w suche. Aj. Co? Karamba. Co, Jack?
Tu twardo u spodu jak sam przyczepy.
No właśnie, jak już kolejne zrobisz i to przyschnie, człowieku. Mogliby wcześniej, no wiem. My mogli wcześniej na tej glinie wyjechać, człowieku, w zimę tutaj, kolejne.
Tu jest normalnie beton.
No dobra, w zimę może nie, ale dwa tygodnie temu wyjechać tu, jak jeszcze było tak w miarę tego, przejechać się tędy, człowieku.
No widać, że to jest glina.
I to byśmy już tu wylali R S M, kurwa. A czy kurczę? Wcześniej. Chodź, mały.
Ładnie buty proszę wyczyścić, bardzo ładnie. Dobra, Waldek, wsiadaj, daj spokój. Mi się zawsze podobają, jak masz te, te ciągniki, jak nawozy sypią w takie błoto, nie?
Ta, no.
Pierdylone całe. Tylko coś tam widać delikatnie.
Będziemy musieli te błoto na polu zgubić.
Gdzieś się zgubi.
Bo jak my wyjedziemy tak na drogę, jeżdżąc po polu, to trochę chamsko.
Ale my nie jeździmy sobie tak o, bo se jeździmy.
No tak, no, <laughs> no, no tak tylko trochę.
Nie, absolutnie. Ja się nie zgadzam.
W ogóle.
Ja się nie zgadzam.
W ogóle.
Nie zgadzam się na to. Na takie traktowanie się nie zgadzam.
No. Dobra. No i tutaj, gdzie z małym się spodziewaliśmy największego bagna, nawet ty na końcu dla Tomiego trzeba nagrać, bo nam nie uwierzy, człowieku.
To, to jest...
Wjeżdżasz tutaj i tutaj nie ma kolejny.
To jest najładniejszy jęczmień.
Ja, tu zawsze był siwy dym. Patrz.
To było zawsze najgorzej. Boże, tu, tu uprawiać było ciężko, bo tu zawsze mokro było.
Co to kurwa, jakiś omijak. Taki mały trochę. Ty, ale jaja, pa, na końcu wody nie ma. To mi nie uwierzy.
Ale tam nie jest dosiane do wody, bo tam woda stała jak się siało przecież.
Chuja.
No zaraz zajedziemy, to zobaczysz.
Dobra, no. No dobra, ale nie ma człowieku bagna na polu. Pa tu na tą ścieżkę. Tu jest ścieżka.
Ale...
Tu jest taka jedna... Nie, to nie jest ta.
Ale...
Tutaj jedziesz tą. Tylko za blisko chyba drogi.
Nie, no tu jest ścieżka przecież.
A, no. Ty. No tu zawsze bajoro. To mi nie uwierzy, ty. Kurwa, muszę mu to ładnie nagrać.
Ej, uważaj na
No. Patrz.
Ale tu zawsze jest super.
Ty. A tu jest czyściutko. Patrz, no co to jest? W porównaniu do tego, co zawsze było? Kurwa. Tu będzie woda. Patrz, ale kurde, no tam stoi. Ale no dobra, ale to kurde. Ty. Pięknie.
Ale tu bag... A widzisz, tu jest niedosiane, bo, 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 bo było, było bagno w chuj.
No tak, dobra, to tu nie dosiałem, no. No tu stała woda. Patrz, to jest nic. Czyściutkie pole.
Tu zawsze było tak jak tam, to był pierwszy.
My tu mogli dzisiaj gnać, tak jak ja mówił.
Nie.
Ale dobra, no. Dzień w tą czy w tą, to tam. Znaczy dwa, bo jutro na strajk.
No, jutro strajk, także... Z hukiem się wybiera. <laughs>
No tak, chuj cię strzeli.
No co, zabronisz mi pracować?
Tak.
<laughs> Mam karę na robotę?
Tak.
No, nie mów tak, bo mi nie będzie.
A jak?
No i fyn cały walony.
Tak.
Wyjeżdżamy.
Jadim powoli.
Diagnoza jest taka. W czwartek wjeżdżamy. Dzisiaj jest wtorek, jutro na strajk.
Tak.
W czwartek przyjeżdżamy.
I opo oporowo R S M.
Będzie mlać. I zostanie nam już taka garstka do rozlania tam gdzieś się, bo my byśmy już byli po robocie ogólnie z R S M-em, ale warunki po prostu nam na to nie pozwoliły.
Gdyby, gdyby nie te warunki.
Nie dało się wjechać, teraz tutaj właśnie na tą glinę wjedziemy. No i te piaski, na tych piaskach to ja nie wiem, tam rzepak mamy jeszcze do oblania, no nie da rady, no mały wjechał na jedno pole dopiero co, wjechał się zakopał, no.
Hmm. To było, to było to samo co na Jankowicach, co przyjechał.
Hugo nie mógł dojechać, tak, tak.
Tak, Hugo nie mógł fetem dojechać, to musiał do nas Spako jechać, żeby kłatrakiem nie wyciągnąć.
A to też nie sztuka kolejna robić, nie?
No tak, no, nie ma sensu, no ale, ale jeszcze żebym ja cię mógł wyciągnąć, to to okej, ale jak ja nawet do ciebie nie dojadę, to co?
Bo to później koś to kurwa weź daj. Tak, tak. No to tak, no to już wyjechaliśmy z pola, także film kończymy, żegnamy się z wami mi-, miłym akcentem, bardzo kulturalnie, bez wyzwisk.
Tak. Było bardzo fajnie. Były emocje.
I widzimy się w następnym odcinku.
Cześć młody, cześć. Nara!